Czy ty masz Alzheimera?
A czy ty masz Anza Manza?
Ty masz y, Roro Rolo.
Anza Mm, Mateo ma oczy, to mi się, to mi się w tobie na, najbardziej podoba, Mateo, że ty oczy masz, wiesz?
Czarne oczy!
Mi się w tobie stan portfela podoba.
Salut!
Ja się tej ryby boję, stary. My takie coś będziemy łowić?
Mateo i to a tam macha tym. <laughs> Jest najlepszy, najlepszy kapitan na świecie.
To ja... Chłopak z gitarą byłby dla mnie parą, gdybym go... Hej, hej.
No, tak mniej więcej zaczyna się każdy film. Dokładnie tak.
A, dobra.
Tak się zaczyna czasami.
Dobra.
No, a spójrz w górę, spójrz w górę!
Nie wiedziałem, że się nagrywa.
A, nie wiedziałem, a to jestem ja, Puzonik, a Iwana nie ma jak zwykle.
Hello, hello, hello. A gdzie ty jesteś?
Jestem!
Gdzie?
Gdzie ty jesteś?
Spójrz w górę.
No.
Siemanko! Siemanko, cześć!
A jest, jest,
Że grasz babą?
Witam w mojej kuchni!
jest, diablik.
Babą grasz?
Tak, jestem kobietą.
Chodźcie, idziemy, idziemy łowić. I teraz tak, łowimy, wracamy, żyjemy, nic nie się.
Jestem pani.
Mhm, na pewno.
Tak? No to już
Dobra, ja jadę.
Już zaplanowałeś?
wszystko, wszystko zaprzecza samemu sobie.
Dobra, to wyrusz i le- płyń prosto.
Dobra, zaraz, bo muszę ignition key. Dobra, pyk, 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 dobra, pyk.
Coś tu pyrka.
Jak to turn the ignition key? No przecież...
A nie jest, a nie jest silnik rozwalony?
Nie działa.
No powiem tak.
Sprawdzam.
A,
Średnio działa.
Się zesrał.
a chłopaki.
No, już działa.
Już?
Już działa?
Tak.
Płyniemy? Chłopaki, nie płyniemy.
Płyniemy. No, daj mu miodu.
My. Please turn the ignition.
No przecież jest tu ignition!
No ale ja już robiłem
No daj mu
Teraz.
ignition siedem razy!
miodu.
Teraz!
Teraz kliknąłem, no!
A nie mogłem.
Jezus.
Dobra, e, mapa, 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 gdzie mam płynąć?
Prosto, prosto płyń. Prosto, Halina. No płyń prosto, no!
Please turn the ignition! No kto mi włączył?
No Iwan.
Skarpeta.
Jaki zadowolony.
<laughs> Jaki kurna wąsaty stary
E, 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 e.
Trochę w lewo.
wujas.
Dobra, w lewo, no. Pełna łajba w lewo.
Trochę w lewo.
Zostaw! P***a, nie ruszaj!
Nie kliknąłem teraz.
Jezus, już, już się zaczyna, już się zaczyna?
Dobra, zaraz. Jak się skręca?
Ej, czy...
Weź to skręcaj teraz, natykałeś.
Ja pier...
Znowu kur...
Jak ty nie wiesz.
łączył, no co za jełop, no.
No to jest syn, nie gram.
Przecież płynę, debilu.
Debilu.
Gdzie my płyniemy? Czekaj,
Debil.
No ku...
muszę to zobaczyć.
No tu płyniemy, tu.
mi spoty z rybą, k***śniaku.
No zaraz, zaraz będziemy wpływać do kółka przyjemności.
Czy ty masz Alzheimera?
A czy ty masz Anza Manza, ku...
Anza ma.
Ty masz yy, Roro Rolo.
No to masz rollo misiane, misiane robił.
Rolo? Rolo, rolo?
Zrobił! Zrobiła! Zrobiła mi siostra!
Co ci zrobiła?
Coś zrobiła.
Rolo mieszana, <laughs> mieszana.
Rollo mieszany, ja...
No.
Salut! A ja mam taką rybę na głowie, zapomniałem.
Z bratem i statem, tak zrobili.
Dobra, bratem i statem płyniesz tam, gdzie trzeba?
Zaraz będziemy, zaraz będziemy, Mateo, zaraz będziemy rybę,
Dobra. Dobra, jest, już widzę, widzę,
Bratku!
wędkę bierz.
widzę, zajeżdżaj, ku... Ja już wyciągam...
No poczekaj, no!
Ja już tam widzę!
No widzę, k***a!
Tam widzę na horyzoncie!
Prosto płyń!
Kieruj, cięż!
Ci mordę,
Jezus.
Ale będą, ale będzie branie!
wąsata.
Woohoo! Ale będę łowił. Tata byłby dumny.
Będę brał cię!
Ta, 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 ta.
Na łódce!
Sahur.
Sachu, mój, mój tata to Sachu jest.
O, jest ten, tu jest, tu jest...
Stój! Szm...
Stój, stój!
O!
Dobra, do przodu, do przodu lekko, do przodu lekko, do, dorzucę. Okej?
Chwila, to, to nie tą wędką się łowiło.
Jeszcze do przodu, umiesz do przodu.
No poczekaj.
Nie ruszaj, nie ruszaj, nie ruszaj, nie ruszaj! No odjeżdżasz mi!
Odjeżdżasz, ja też nie mogę.
Poczekaj, bo to jest ciężkie.
Mam, pajk.
Masz już?
Ta, ale poczekaj, bo jeszcze, jeszcze da się tutaj łapać. No cofasz, śmierdziel, pier...
No co po***szasz się przód, tył, kurwa!
Na ch**asz, na ch**asz!
No bo nie umiem tego <laughs> ustawić idealnie.
No to
O! Rybok, rybok, puzonik!
No nie mogę rzucić, bo on za daleko odpływa.
Się czerwonuje.
No dopłyń do tego, cymbale!
Nie mogę, czekaj.
Te...
Nie no, kur... nie mogę, Mati, z nim.
Silnik! Silnik się zepsuł, co nie możesz?
O, wpadł mi fląder do wody.
Nic nie mogę.
Ej,
Wyciągnę go.
Ja mam pikę.
coś się zepsuło z silnikiem.
Nie wyciągnę go, nie wyciągnę go, nie wyciągnę go, nie wyciągnę go.
Co ci się stało z silnikiem?
Ej, z silnikiem, ja nie wiem, coś, albo...
To napraw?
Ej, albo nie.
No jest silnik rozwalony.
Nie, naprawiłem!
No jest na czerwono.
O k***a!
No to zajebiście.
Spieprzaj!
Nie mogę, bo ignition nie włączyłeś!
Silnik jest rozwalony.
Jest silnik!
Naprawiłem go!
Już, jedź, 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 jedź!
Sy... Leć, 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 pełna
Czekaj, no uciekam!
No k***a, pełen gaz!
Jedź, bo prawie nas p***ala!
Pełen gaz! Pełen gaz!
Nas!
No nie mam jak, mamy głaz!
Jedź, jedź! K***a, jedź!
Głaz przed sobą!
Dobra, łapię rybę.
Łap go, łap go! Jedź!
No daję!
Gdzie ty cofasz?
No nie cofam, to mi samo odbija, bo się odbijam od skały, kurwa!
No łapiesz mnie? O.
Ja pierdolę, no.
Je.
Odbijałem się od skały, bo nie mogłem się wycofać już.
Kapitan, kapitan Jełop.
Dobra, zacznijmy od tego.
Kapitan Hak.
Zacznijmy, zacznijmy k***a, że ty
Kapitan
Babo, przestań.
więcej sterujesz i nie, nie wyłączasz mi nic tak dalej.
Jełop.
I naucz się cokolwiek.
Ja jestem kobietą, ja nawet nie wiedziałem, co ja robię nicą.
Szm... jesteś, k***a. Działa silnik? Działa.
Nie działa.
Jedź. Jak działasz?
A widzisz, żeby działał?
A no słyszę, żeby działał. No przecież słyszę. Niemy.
Jaki jeło, pi... Nie mogę.
Przecież ty jesteś k***a, no przecież działa! Brudzie z***ny.
Jaki debil.
I widzisz, przecież kacze musi dużo mont... Przepraszam cię, kacze, ale to jest jakiś śmieć.
Ty się dajesz tak trollować jak wąsaty.
Aś dałem strollować, bo powiedziałeś nie działa, jak gdy ja powiedziałem działa.
Jak kto wąsaty?
Ja pier...
Jak kto wąsaty?
On jest wąsaty. No idź zobacz, on jest wąsaty.
Twoja mama?
Nie, moja mama ma wąsa tylko na brodzie.
<laughs>
<laughs> Naprawdę.
Okej.
No to tam, to nieważne.
<laughs>
<laughs>
Mateo, sterujesz, tak?
Nie, ty sterujesz, no ktoś to odpalił.
Nie, ty sterujesz, łachmyto.
No chyba was po coś.
Jumpnąć.
Na razie prosto płyniemy.
Ej, dobra, ej. Zawróć! Zawróć, bo mnie coś...
<laughs> Już nie musisz zawracać, stary, dostałem komunikat pewien.
Dobra.
Już nie musisz zawracać.
Przynajmniej k***a zawracać, no.
Skoczył z łódki na środku oceanu, stwierdził dobry pomysł. <laughs> O, widzisz już punkt przed nami, Mateo złoty.
Mam k***a oczy.
Dawajcie, lubi pływać.
Hmm, Mateo ma oczy, to mi się, to mi się w tobie na, najbardziej podoba, Mateo, że ty oczy masz, wiesz?
Czarne oczy!
Mi się w tobie stan portfela podoba.
Salut!
O.
Lecę na kasę. K***a, silnik mi napraw!
Nie!
Biegnę, biegnę, biegnę.
Nie ma mnie, nie ma mnie, kolego.
Ciebie to...
O ty sz, szy, szyszko.
Szyszko. Mati, płyniesz?
Szyszku, bled.
Tam.
Szyszku, bled. <laughs> Ej, tam jest ten! Koło...
No rzucasz? Czy nie rzucasz?
No rzucam kawałek dalej. O, teraz. Wait.
Chłop z Mazur.
Wait.
Wait, mam pikę.
No to uf, ile wlezie, jak coś to tam.
Pikę? Taki piłkarz.
Dobra. Uwaga, uwaga.
Coś słyszałem.
Ej, coś się dzieje.
Dobra, póki nie
Jeszcze jest chyba w miarę okej.
Coś się chyba stało.
widać nic na horyzoncie, to jest git. Jak coś jest... Patrzcie lewo, prawo i tak dalej.
Okay. <laughs> Póki co nie widzę nic. Kolejny pikę.
Kolejny Pikachu. Pikachu! Pikachu! O!
Pikachu! O kur...
Chłop z Mazur.
Podpłynąłeś za blisko. Dobra, git.
Remove the tentacles? O, remove the tentacles, bo nam <laughs> kradnie.
Mati, płynie duża ryba, płynie duża ryba! Lamy!
To jest megalodon!
E, e, nie mogę, nie mogę, bo tentakles, tentakles, ty!
Prawo, prawo, prawo! Gdzie, gdzie ten takles?
Z tyłu!
O kur... jest.
O.
Już, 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 już.
O, i co? I gówno z...
Płyń przód, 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 pełna para! Uuu, kur... Było blisko.
Dobra,
Spie...
Zanurzył się.
Dobra, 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 jest git, jest git.
Zanurzyła się.
Co to są za ostrzeżenia?
nie wiem, no robię jakiegoś drifta.
Wracamy do tej samej?
No, jakiegoś drifta tutaj zrobię, coś tam.
E, wypłynąłeś na pełne, wypłynąłeś na pełne, no.
Open Sea jesteśmy, no.
Chłop z Mazur.
Tym, nawracam.
Chłop z Mazurków.
Tutaj coś będzie.
I teraz Mazurek Dąbrowskiego!
Uuu. Ale ładnie, Mateo, tu, no.
No. Jest, jest kółeczko, jest kółeczko.
Jest kółeczko. Dobra, czekaj, chyba jest okej.
No jest okej, bo debil nie steruje, tylko ja.
Ja pacholin hydrobas.
Buffalo.
Ej, taka pizza, Buffalo to pizza. Uuu.
Ty jesteś Buffalo pizza, ty.
Nie, pizza Buffalo, serio się tak nazywa. Ale żeś zrobił smaczka.
Dobra, kolejne Buffalo, Mateo.
Napędraczka.
No łów ile ta dziura nie zniknie i pójdę do drugiej.
To, to bardzo dobra opcja.
Babadzi, babadzi!
Ej, słyszę coś brzęczy z tyłu. Mogę sprawdzić, czy nie ma tam wielkiego megalodona i
Też. Na razie nie ma.
Nie, nie!
Tentakles, tentakles!
Nie ma, łowię, łowię.
A to ja.
Na tył, na tle chyba. Na tle albo na boku. Mati!
Dobra.
Bo ja jestem chłop z Mazur.
No dobra, zrobiłeś. Dobra, git. Jeszcze jedno może zdążę złowić.
Dawajcie, ja wam powiem, jak rybka będzie pływać.
Bradzi.
Tam ku... nie mów.
Serio, ale ty jesteś śmieciem.
Babadzi.
Szczerze, ty tej roboty chcesz mi ukraść jakąkolwiek.
Makrela, Mateo! Fiolet.
Makela.
Ostatnia nam została ryba. A tu nie widzę tego zło...
Próbuj. I możemy wracać?
Nie widzę tego złotego, musisz do tyłu kawałek.
Nie ma już? Dobra, to podpłynę. Nie, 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 spoko, spoko.
Ej, ryba płynie, ryba płynie, ryba, ryba, prawa wasza ryba!
Ryba płynie duża, no! Pły... Dobra, płyń. Na prawo do tego złotego. Może, może się schowa akurat w tym czasie.
Może akurat się schowa, no.
Goni was, Steel was goni.
Schowała się, schowała się,
Dobra,
Schowała się.
dobra, to jest ostatni, to jest ostatni.
dobra.
Musisz podpłynąć, podpłynąć, podpłyń, podpłyń, podpłyń.
Rybka lubi pływać.
Widzę, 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 widzę.
Kawałek jeszcze. Mam.
O, jeszcze troszkę. O, o.
Dobra, to będzie dziesiąta ryba, Mateo. Możemy spadać stąd.
Dobra.
I paki.
Chłop z Mazur.
Ciach, Buffalo.
Buffalo.
Dobra, mogę...
Mamy dziesięć na dziesięć.
Dobra.
Możemy uciekać.
Tentakles, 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 biegaj dookoła i na...
Idę, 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 idę. Ha!
Kurwa.
Kopacz! Ewa.
Ewa Kopacz, go.
Moja ulubione, moje ulubione to jest!
Ej, bo ja się tutaj...
No i dobra, no i co? Wracamy teraz do tamtej głównej.
Dobra. E...
O, idę po silnik.
Nie wierzę, nie wierzę, stary.
Leć, leć tam,
Idę po silnik.
Nie wierzę, że tutaj walczymy o życie, a ty... Znaczy ja już...
Ty nie żyjesz o stary, tu bo wpadłeś k***ody!
Już!
Stary! Nie wiedziałem, że moja babeczka nie umie pływać.
Bla, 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 bla.
Po prostu ma za małe
W lewo, Mateo.
Nie wiedziałem, że umrę jak się utopię, no za k***.
płucka.
Nie!
dwadzieścia ponad lat chłop wiedział, że jak się utopi, to umrze.
Nie umiem pływać!
Lewo.
Ja umiem, rybka umie pływać, rozumiesz?
Lewo.
Wiem, kurwa, ty spier... Wiem, gdzie płynąć.
No na razie płyniemy za bardzo w prawo.
Ja, ty, jak ty Bez kitu.
Musimy w górę płynąć. O, teraz lepiej.
Ty gówno widziałaś.
Chcę wypłynąć, kurwa, stąd.
Dobra, G, G, dobrze płyniemy, dobrze płyniemy, Mateo.
W dupie byłaś, gówno widziałaś.
Mamy dziesięć rybek, panie, no całą zatokę wykarmimy.
Oczywiście, rybka lubi pływać, pamiętajcie o tym.
O, właśnie słyszałem, słyszałem.
Tentakel, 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 dzień dobry.
Won.
No.
No.
Won, ty...
Włąty. Ale masz wąsa, kolego, garbaty, pa.
Czekaj, bo kurwa patrzę, żeby...
Salut!
Salut!
A jeszcze mogę zrobić eh, eh.
O, taki jesteś, jaki?
Taki, taki byle jaki siadają ci na składaki.
Chłop z Mazur.
Chyba w lewo trochę musimy skręcić, Mateuszku, nie?
Wiem, wiem, pilnuję, pilnuję. No, ale mi teraz zasłaniasz.
Wiem, wiem. Już się odsuwam, ty.
Dziękuję.
Nie nazywaj go tak, on jest serio spoczko.
Nie, niemiły, niemiły, no, prawda, prawda.
Okej, bo płynę.
On fajny jest, serio.
Kurwa mać.
O, widzę już tego! Płyniesz idealnie!
Ta, latałem, latałem, no.
No, lataren machen.
La Touraine, le toc, raz.
Mhm. Lata grachen. Teraz pytanie tylko, czy, czy, czy tego, czy musimy zanieść ręcznie te ryby, czy to samo zabierze?
Lata gra.
Ta, pewnie tak.
To ustnie poproszę.
Chyba se jaja ze mnie robisz, jeszcze musimy sami ryby zanieść.
O, jak to?
Nie?
Dobra, uwaga, sprawdzam.
Same. Ej, tentakel, tentakel.
A już, czekaj, bo...
Szybko, bo zaraz czas i umiamy, zaraz umiamy.
Tentacruel.
No już, już, już.
Dawaj!
Nie, gdzie, gdzie są te tentakle?
Dawaj! Musicie mnie odrodzić.
Tu? Gdzie są te tentakle?
Lewo, lewo, lewo moje, moje prawo, moje prawo, moje prawo, no tu.
A tu, o.
Ej, wierzę w was, musicie mnie odrodzić.
Próbujemy, dobra, uwaga.
Nic robiłeś.
Teraz salut!
No bo nie miałem okazji.
Bo zginąłeś w wodzie?
No ale mia- ja umiałam pływać.
Dawaj, Mateo, zaraz. Mateo, porcik, porcik. O, strona.
Gdzie jest ten port? O, dobra, pojadę dookoła, no zobaczymy.
Mikroporcik. Mikroport poproszę.
Znajdziemy jakoś tą stronę. Ignition.
Silnik, silnik, idę.
Silnik mi
Nie. Nie. Megalodon,
Idę, idę, idę.
Nie teraz.
o ku...
Już.
Chłop z Mazur.
Dawaj, już? Dobra.
Już. Jeszcze raz, jeszcze kawałek dalej.
Jeszcze chłop z Mazur.
Płynę dookoła, no znajdziemy, no. No ku... Tackle teraz, no! Ja zawsze coś, ku...
Won!
No tak, bo mnie nie ma.
Dawaj.
Nie robisz.
Dawaj, Mateo, lewo, lewo.
No bo umarłam! Umarłam!
A to nie tam, przed nami?
A ja nie wiem, co jest przed nami, stary.
Bo widzę jakieś lampki, lampki jakieś przed nami.
Ej, dobra, ja na mapę mogę.
I widzę twój, nie widzę nic!
Serio widzisz mnie?
Mój, twój?
Nie!
Ej, nie wiedziałem, że mojego duszka
Lewo, lewo, lewo.
A.
widać.
O, widzę, widzę te lampy, na te lampy, Mati, na lewo.
Wiem, wiem, wiem. O spier... ku...
Dawaj, bo już się czas kończy.
Boże, jaki to jest sku... Nic nie zrobił, ku... Blokuje śmieć.
Bo nie miałam okazji!
Mam w ciebie, ty... No.
Dobra, i co teraz, i co teraz?
Przestań! To jest chillowa gra o rybkach, stary! Ja nie słyszałem, żeby ktokolwiek poszedł łowić ryby i się kłócił.
O Boże, selfish! Dawaj, dawaj! Musimy chyba wziąć w rękę.
Jezus Maria. Jest safe już chyba, już nie macie ten, że czas was goni.
Jak się podnosi? Buffalo, no.
Jedną naraz możesz podnieść chyba tylko.
Ej, ale wy nie macie czasu, jest safe już.
A no jest safe, no.
A, no.
Ale jak się sprzedaje?
Tu chyba do tego.
A mi się...
A możecie zadzwonić dzwon, to wam pomogę?
O.
A, nieźle, czy mnie zostawiacie tak na martwego?
Jak to sprzedać teraz?
No jak? Do...
No mam to w ręku.
A to nie jest tam w tamtym budynku obok?
Gdzie tu? Tu jest tutorial.
Nie, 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 tam za wami. A wy nie...
O, tu Mati, tu, na, na tą górę, tu, na górę.
O, tu! No.
Na to metalowe gówno.
No, na górę, na górę.
A.
Na tą wagę.
Dobra, no.
Ej, weźcie zadzwońcie w ten dzwonek walony.
<laughs> Zaraz.
Ej, w kółko mogę ryby sprzedać.
A, ty wziąłeś wszystkie?
Zbugowałeś grę.
Nie, ty wziąłeś chyba wszystkie.
Nie.
No bo tam nie ma żadnej ryby już.
Aha.
To kur... ryby, ja mogłem jedną wziąć.
Ja zestylował rybę. Przepraszam, a karta pływacka jest?
A ona wraca, ty!
Znaczy ta rybacka? <laughs> Pływacka.
To jest nieskończona ryba.
Jak nieskończona?
Aha, bo to chyba jest, to chyba jest na takiej zasadzie, że od razu wszystkie sprzedaliśmy za trzydzieści osiem. Ta, to o to będzie chodziło.
Co?
Uuu.
O kur... No Buffalo, tak.
Czyli teraz możemy inventory space zrobić za trzydzieści.
Flonder, Buffalo, Makela, Pike. Ale to wychodzi osiem ryb, gdzie są k***e?
Ja pier...
To dwie leżą tu, stary, to trzeba było zanieść z powrotem, kur...
Co? A.
Zanieść do sta...
Aha, to sprzedaliśmy za... A, dobra.
No i rzuć, teraz selniemy i pewnie się uda teraz zrobić tą kłotę.
Dawaj dzwonek!
Uwaga, sprzedaję, okej?
No, kliknij sell. Poszły, poszły.
O kur... Nie udało się. A ile mamy dni na zrobienie tego?
Ło, czternaście dolków!
To jest prawie co nic.
No i możemy za to kupić? Nic, nic nie możemy kupić.
Kupię, kupiłem, kupiłem jeden upgrade do inventory space, żebyśmy mogli mieć więcej ryb.
Dobra, dobra, ee, respawn.
Te...
Jezu, w końcu, dziękuję,
A, jeee!
Idziemy spać, idziemy spać, idziemy spać, chodźcie, sleep.
Boże. Zmartwychwstalam. Agaslip.
Quota due in two days. A ile mamy kwoty? Gdzie jest ta kwota?
Uuu!
No sześćdziesiąt.
Kwoty?
Masz tutaj kłota.
Nie ma kwoty.
O, current progress jakoś tak do dupy, mamy czternaście.
Dobra.
Kiedyś będzie lepiej.
Hmm.
No ja płynę, chodźcie.
Dawaj, płyń, Mateuszku.
Idam, idam.
Czy, czy jest nowa mapa na nowo, czy nie? Nie.
Nie, ale ja płynę tutaj najbliżej.
Dawaj, ja idę przy silniku patrzeć, czy działa.
To wypłyń po prostu od razu na tego, nie? Na prawo.
Ta, od razu na górę. Jak to prawo? Tu?
No na prawo.
Działa silniczek? Działa silniczek.
Gdzie ja płynę? Dobrze płynę? Nie wiem.
Już patrzę.
Teraz zobaczymy, jak się odświeży.
No, kawałek w lewo.
Tam mniej więcej, no w lewo lekko.
Kawalundek w lewo. I obok y, drugiej latarenki, tak.
Latarenki.
Jak tam, Iwanku?
Ej, dobra, ja się tej ryby boję. Ja się tej ryby boję, stary. My takie coś będziemy łowić?
A wiesz, jak się ta rybka nazywa?
Jak?
Ny.
Tak się nazywa, no.
Mhm.
Moje ulubione, moje ulubione to jest!
Lewo, Mateuszku! Mateusz i to tam macha tym. <laughs> Jest najlepszy, najlepszy kapitan na świecie.
To ja... Tak, prawo jazdy kategorii B zrobione.
Ej, Tyson, a wiesz, że kapitan zawsze idzie ze statkiem na dno?
A wiesz, że ty naszek babołąga wypier...
Kici, kici tu kocica i mała diablica.
Jezus.
W koszuli Wisula.
Koszuli od Vistula! O kula!
Z Rakula, kici, kici tu kocica i mała diablica.
Ja pier...
Cześć wujaszku, chcesz skosztować mandarynki?
Nie no, proszę, proszę idź ku... Ciebie.
Chcesz się przejechać na jego fistaszku?
Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę kur...
Chcesz skosztować mandarynki?
To mieć wspólnego, typie. Przecież ty masz zakaz zbliżania się do mnie na miesiąc.
Wujek, przestań wujku, wujas.
Po lewej widzę złote.
No widzę, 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 no.
Ty, za wędkę się k***a, panie. Co będziesz, myślisz, że za darmo to będziesz żył?
No za trzy i dobre ustroje.
Nie, ja nic za darmo nie robię.
O, jest. Dobra, już wiem, gdzie płynąć dalej. Mam dwa takie punkty.
Kieci, kieci, tu kocica. O, ty, deska. To prawie jak ja.
Naprzód, moja desko.
Uważaj, bo podjeżdżasz, zerwie nam wędeczkę.
Mati troszkę... O, dobra.
Wszystko jest w porządku.
Dobra. Pikę, pikę, pikę.
Zabrałem misia w teczkę.
A Iwan sisiu pysiu.
Ta.
Zdążyłem złowić, zanieść, przyjść, a ty dalej łowisz jedną?
Bo ja nie wiedziałem jak. Buffalo. O, kebab buffalo.
Klikasz dwa z lewej, że zrobicie rybę. Ja nie wiedziałem jak. A jest jeszcze pierdnięcie.
Coś nie tak.
Jak będzie ryba, to mówcie.
Dobra, wait.
Oglądajcie po prostu, ja będę robił.
Gdzie ty tu rzucasz, jak tu już nie ma tego? Tu już nie ma żółtego.
Jak? Buffalo mam. No ja miałem ostatnią.
Dobra, Mati, możesz spadać stąd.
Pa. Leć, mała, leć!
Eee, si tylko silnik mi naprawcie, co nie?
O ku...
Idę.
O, bl... Ja też idę. Naprawę, kręcę!
Już.
Tu kręcę tę śrubkę!
Robione, Mateuszku.
Dobra, nic nie widać, nic nie widać, żeby było źle.
Cztery rybki mamy, Mateuszku.
Dawaj, kochana, dawaj, nie wstydź się.
Gdzieś tu widziałem drugie kółko.
Tu jest prawa nasza, prawa, prawa, prawa.
Prawo, prawo, Mateuszku. Bardzo dobrze, Mateuszku.
Prawa, dobra.
Ale ty perfekcyjnie prowadzisz te łódki.
Dawaj, kapitanie!
Myślałeś kiedyś o tym, żeby zmienić profesję?
Co, żeby być to rybakiem?
Z rybaka?
Co moim stałem mam być?
Do przodu trochę, do przodu.
No weź podjedź, kochana.
No jadę pomalutku.
Dobra, G, baba G.
Nie sięgam.
I teraz catch.
Nie sięgam, krótszą.
Uwaga, speedrun. Jest, Buffalo.
No to mam krótszego siuśka.
Tentakel, tentakel!
Już.
No to...
Dzięki.
Dobra. Ej, quarfisha mam! Kim jest kar karfish?
Dobra, nice. To jest oarfish.
Ej, coś bulgocze, gdzie?
Iwan w brzuchu ci burczy.
O nie, to ja pierdnąłam po prostu.
Dawaj, jeszcze po jednym damy radę.
Pierdnęłam.
Pierdnąłam.
Już i tak się skończyło. To teraz po ostatnim łowimy, dawaj.
Dobra. Pike!
Dobra.
Mam pajka, spajka mam, spajka!
Spadamy, Mateo.
Już mogę...
Tak, możesz spadać.
Dawaj.
O, wykręcę? Nie, nie wykręcę tutaj.
Lecimy! Do Drezdenka!
Zostały nam trzy rybki, Mateuszku, do złapania. Trzy rybki.
No, zaraz złapiemy jakiś punkcik, koledzy.
Zaraz tak.
Będzie w porządku.
Dalton, bój się!
Tutaj nie ma nic, Mateuszku.
Raz.
Gdzie ty płyniesz?
Oko, o ku...
No, <laughs> właśnie chciałem zapytać.
Yy, git jest, git, o ku...
O!
Prawie, prawie było dobrze, prawie było
Zaczęliśmy mostka, ale spokojnie.
Tam ku...
dobrze, no.
Oj, no ku... No ja... Hitboxy tutaj... No ja p***le, kto to k***tował?
<laughs> To mój,
Ty tak zawsze?
Co to za hitboxy?
to mój tekst, kto to tetował.
Ty tak zawsze?
O.
Tentakel.
Get the fuck out!
Dziękuję. No to twój tekst, no ale to dzisiaj nagramy, tak?
Co, widzisz coś, Mateuszku? Ja nie widzę nic. Mateuszku, po prawej, na wprost, dobrze.
Właśnie tak się... O, mam! Mam, mam, mam.
Dawajcie, lecimy, lecimy.
Jest perfekcyjnie, zaraz złapiemy tam jakieś makrele.
Właśnie płynąłem, żeby tutaj się pojawiło, tak.
No się pojawiło, no. Się musi
No dobra,
Cześć
pojawiać.
przepływam.
wujek, cześć wujek! Zaśpiewać ci ba...
Łów ryby, ty ku...
<laughs>
<laughs>
Nie mów do mnie tato, nie jestem dziewczynką.
Łów ryby, ty kur... A za daleko.
Łów, kurwa!
Trochę do tyłu. Trochę do tyłu.
Ale skąd ja mam łowić?
No bo ten debil mi stoi, ku... No ty jest...
Flądrę mam, flądrę.
Nie ma tu tego,
No. Ty, on jest ku...
Mam Iwana,
debil.
On jest ku...
flądrę.
Odjeżdżasz, idioto, imbecylu zafajdany.
Mówię, że nic nie ma podobno.
Fajdek, zamknij mordę. I da podjedź bardziej, bo nie sięgam.
Mam pajka!
Spajka, mam spajka.
A, ja nie mam k***nika.
Małe jajka.
O tu coś bzyka. Czekaj, Krycha, weź ty to ufa, ja ten.
O, bzdyk.
A ja idę silnik na...
O, tak.
Powiem tak, no troszeczkę k***a, no.
Mam flonderkę.
Dobra.
Powiedzcie, jak naprawicie.
Naprawiłam!
Dobra.
Naprawiłam, bled!
Tentakel, tentakel.
Mamy dwanaście na dwanaście, możemy spadać,
Dobra.
Jest tył.
Mateo.
Dobra.
Dobra, lecimy.
I Mateo, do tego tu, do tego mało, do tej małej popłyńmy, do tej małej takiej tu.
Ale fajnie.
Co ty na to?
Nie mało latarek.
Do tej małej latarenki chodźmy, do
To, to...
A,
małej.
Bez kitu.
dupę, dobra.
Małe znaczy piękne.
To później, Mateo. <laughs> Ma...
Małe jest piękne.
Zawsze Iwanowi powtarzali małe znaczy piękne, dlatego do tej pory ma tak mały mózg wyhodowany.
No szczotka pyza.
Ja myślałem, że o siusiaku coś wspomnisz. No właśnie.
Dobrze, my płyniesz, Mateuszku, prosto, prosto. A ty co kąpisz z rybami?
Prosto, siostro!
Zostaw je.
Bo one mnie podniecają.
O, Mati latarnię już widzi, dobre.
No jadę, znaczy widzę pasmo latarenek, nie wiem co to jest.
Mmm. Nie wiedziałem, że cię to podnieca.
Lata. Ja pier... Co za łebil.
Ja pierdrut. Ty.
O, Mackuś.
E, tentakel, tentakel,
What go? What are you gonna do, be?
Nieprawda, ja byłem pierwszy.
Dobra.
Byłaś pierwsza. Masz dłuższą nogę.
Driftwood Bay Lighthouse.
Chyba z drugiej strony.
Co zrobimy?
Dobra.
Jedziemy dookoła.
Wydaje mi się, że z lewej trzeba było, a ty pływasz dookoła.
Ale tu, ale tu pięknie.
Tam przepłynę dookoła, mamy czas.
To są kamienie stare.
Piękne kamienie.
Trzeba było jednak w lewo.
No.
O, to pi... A może gdzieś się tu zmieszczę?
Nie, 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 nie.
A nie, nie zmieszczę. <laughs> Ja po...
Nie, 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 nie,
Takich ka...
Ja k***a parkuję,
nie.
Takich kamieni w
spokojnie.
Lewo! Gdzie ty płyniesz?
Częstochowie nie widziałem.
Ja nie wiem, no, no jest latarnia, no.
A to są ta, to jest ta główna.
Jest latarnia przed nim.
My mieliśmy tej małej popłynąć.
A, dobra, to zawracam, kur... Do maj.
No i G.
Łybka lubi pływać.
No uwaga. O! O! I tutaj jest.
No jak tu jechać?
No tu po lewej jakoś.
Po kamieniach musi się wskoczyć chyba. A nie, jest.
O, widzisz? Patrz. Widzisz, jest porcik.
Czekaj, trzeba, patrz jak ja parkuję, patrz jak ja parkuję, patrz jak ja parkuję.
Porcik, piercik.
Chłopaki!
Patrz jak ja parkuję, o.
Chłopaki!
O kur...
Krycha się topi. Krycha, pomóc ci?
A to nic. Czekaj.
Krycha! Krycha!
Nie, już jestem, już jestem, spokojnie.
Łap!
Idę
Łap,
Nie się tam wyjechać, nie?
zrobić selfie.
Krycha!
czterdzieści osiem!
Stacja łąki, barany wysiadać.
Stacja Łąki Barany.
Dobrze, wysiadam.
Czekaj, ja się przesiadam. Czekaj, bo ja...
Ej, ale już mamy. Aha, bo ta kwota jest na zasadzie takiej, że możemy wydawać tą kasę, nie musimy jej mieć przy sobie cały czas. Zrobiliśmy już full.
Aha. Krycha! Chodź, uratuję cię! Krycha! Chodź, uratuję cię!
Ja p***le.
Chodź, rzuciłem ci! Rzuciłem ci! Łap to!
Dobra, możemy mieć więcej ryb. Złapałem się, Mati.
Siema, idziemy spać?
Spać?
Idziemy s...
No ale przecież zrobiliśmy już.
Ja dopiero wstałam.
Czekaj, piernąłem.
Pierdno.
Idę spać.
Widziałem.
Dobra, ej, mamy na upgrade'y.
Widziałem.
Kupujemy coś, czy kupiłeś już?
Kupiłem, chodźcie spać.
Quota cleared. Quota due in three days. Kolejna. Jaka teraz? Teraz mamy kwotę siedemdziesiąt osiem dolarów.
Nice.
Water Elemental.
Już mam tak szczerze.
Skok! Dawaj, Mateo, robimy jeszcze jedną rundkę, dawaj.
Dawaj.
Teraz na wstecznym, na wstecznym, Mati, pełną. Dobra, tak płyń.
Nie! Ej! Ej, no! No ble, czemu wy wjeżdżacie beze mnie?
Ej, czemu ryby mamy dalej dwie?
No bo została ta piękny sum.
Sum, ty wiesz, sum wygląda?
A wiesz co to jest iloczyn?
Jak co ty sk...
A wiesz co to jest iloczyn?
<laughs>
Słuchaj, bo to... E, grę mi sfrizowało. Kurwa mać.
Nie!
Kurwa mać.
Nie!
Aplikacja nie odpowiada. I
Widzowie,
A on, a on
wyjebało mnie.
czajcie to.
jedzie do tyłu w kółko, on jedzie do tyłu w kółko.
No kurwa,
Widzowie,
Ja.
tak ja się kraszuję.
jedną rzecz, że on ma...
Nie, bo kurwa ty śmieci kupił nam emo.
Stary, teraz jedziemy do przodu, ale też w lewo.
Ej, ty teraz jedziesz? Mi też skraszowało.
Nie no, kurwa, mogę.
Jak ci sk- <laughs>
Mi też skraszowało.
Nie, ja pływam w kółko na łódce, która płynie cały czas do przodu w lewo.
No to po chuj. Ale oni pisali, żeby jak coś to zgłaszać crasha, ale mi się nawet tego zgłaszać nie chce.
Mhm.
Największy polski crasher.
O.
Super!
To ja se połowię ryby w trakcie, jak was nie ma, okej?
Ja pierdolę.
O.
No nas nie ma, nie ma i nie będzie, no.
Spokojnie, no na, nas już nie będzie. <laughs> Nas już nie będzie, kolego.
No my nie możemy być.
Super łowienie, no.
Pierd... biznes.
Dobra, znalazłem te do...
Etanolku troszkę potrzebujesz, kochany?
<laughs> Nie, ja metanol pływa.
A kolejnego. Opuszczam tą łajbę.
Ahoj. Ach, i w dół. <laughs>
<laughs> I akurat umarłem w tym momencie.
<laughs> To samo chciałem. <laughs> To samo chciałem powiedzieć.